Szanowni Państwo, dzisiaj kolejny sprzęt trafia wprost do naszych mieszkańców. Tym razem jest to nowoczesna zamiatarka, która ma wiele funkcji. Jest to tak naprawdę rozpoczęcie pewnego procesu w naszym mieście, który jest związany z estetyką, ze sprzątaniem ulic. Jest to sprzęt, który już od dzisiaj wyjedzie na nasze drogi. Mniejsze, większe ulice, bo sprzęt, tak jak widać, gabarytowo może nie jest taki wielki, jak kiedyś były produkowane stary, ale jest mniejszy, zwinny, tak aby dotrzeć do najmniejszych zakamarków naszego miasta. Sprzęt, który ma kilka funkcji, oprócz tego, że będzie zamiatał nasze ulice, również zimą będzie je odśnieżał, a także czyścił nasze kanały, które są zamulone czy zasypane. Są dzisiaj z nami przedstawiciele właśnie wykonawcy tego sprzętu oraz pan Marcin Jankowski, przewodniczący Komisji Porządku Publicznego, który też bardzo mocno akcentował i zwraca uwagę na potrzebę zakupu takiego sprzętu. Jest również z nami pani dyrektor Zarządu Lokalami Komunalnymi, która akurat właśnie z czystością w mieście ma najwięcej do czynienia. Mogłoby się wydawać, że to jest niewielki gest, no co to takiego zamiatarka? Szanowni Państwo, ostatnią zamiatarkę chyba z tego, co pamiętają starsi, to jest jeszcze za naczelnika Białka. Dzisiaj mamy już nowy sprzęt, którego do tej pory nie było w naszym mieście, więc od czegoś trzeba zacząć i myślę, że akurat startujemy z wysokiego pułapu. Nie jest to zwykła, klasyczna zamiatarka, to trzeba o tym pamiętać. Jest to sprzęt wysokiej klasy o wielu funkcjach, który do tej pory jest dostępny na naszym rynku.